Poniedziałek rano pani Sedlaczkowa flaszkę po nalewce Sedlaczkowi chowa. Szykuje ziemniaki, żeberka, kapustę, do tego dodajesz macu łyżki tłuste.
Nasz biedny sedlaczek broni się za jedle, zagaduje żonę, gdzie są karny na tle. A ona mu na to nie mam wieprzowiny, a to wszystko z twojej drogi mężowiny.
Zadanie polega na tym, że musicie znaleźć mi tu pomocnika, bo się nie wyrabiamy. Dzisiaj po prostu setka ludzi już tu przebiegła, a jakoś nie możemy sprzedać.
A ktoś do mnie
Kogoś, kto świetnie sprzedaje i na tych fantastycznych warunkach zgodzi się podpisać umowę.
O,
Musi to być jakiś cywil, nie uczestnik gry. Musicie znaleźć taką osobę, która zgodzi się mi tutaj już dożywotnio pomagać.